Ekobudynki, czyli jakie?
To obiekt, który jest oszczędny, komfortowy i który powstał z poszanowaniem środowiska naturalnego.
Budynki, które przełamały schemat.
Przykład siedziby Bloomberga w Londynie, którego Sweco było projektantem instalacji.
Mhm.
Architekturę zaprojektowała pracownia Forest and Partners i ten budynek jest po prostu naszpikowany rozwiązaniami.
Zaczynamy trzynasty odcinek E.O N Talks. Joanna Waszak, dzień dobry. Budownictwo to jeden z kluczowych sektorów gospodarki, ale też sektor, który ma ogromny wpływ na degradację środowiska naturalnego. Nic więc dziwnego, że powstała koncepcja budownictwa zrównoważonego, zgodnie z którą budynki mają być projektowane, konstruowane i użytkowane w sposób dla niego przyjazny. Co ta koncepcja oznacza w praktyce? Między innymi o tym usłyszysz w trzynastym odcinku E.O N Talks. Porozmawiam z doktorem inżynierem Marcinem Gawrońskim, członkiem zarządu Polskiego Stowarzyszenia Budownictwa Ekologicznego P L G B C. Dzień dobry. I Patrykiem Żółtowskim, menedżerem E.O N Polska do spraw współpracy z branżą deweloperską.
Cześć, Asiu.
Cześć.
Dzień dobry.
Eee, panowie, cele klimatyczne, przeciwdziałanie globalnemu ociepleniu, ograniczanie emisji C O dwa. To są takie hasła, które często się pojawiają w różnych dyskusjach, w różnych kontekstach. I dzisiaj mówimy o branży nieruchomości i branży budowlanej, która również angażuje się we wdrażanie praktyk, które mają na celu y, działać w zrównoważony sposób, czy też może mniej fachowo projektować, budować y, zielone budynki. Ale właściwie dlaczego się inwestuje w takie rozwiązania?
To może ja zacznę. Tak naprawdę musimy sobie odpowiedzieć na wstępie, czym jest zielone budownictwo.
Mhm.
Zielony budynek, a może precyzyjnie mówiąc budynek zrównoważony, to obiekt, który jest oszczędny, komfortowy i który powstał z poszanowaniem środowiska naturalnego.
Mhm.
Na każdym etapie życia takiego budynku implementuje się rozwiązania, które będą w znaczący sposób ograniczały zużycie na przykład paliw kopalnych, czy będą oczywiście dbały o środowisko. Inwestycja w tego typu rozwiązania to prosta droga do redukcji śladu węglowego. Ale poprzez inwestycje mam na myśli świadome decyzje każdego z nas, jako konsumenta, jako inwestora, jako użytkownika takiego budynku. Jako konsumenci na przykład podczas budowy takiego domku jednorodzinnego możemy już na etapie powstawania tego budynku pomyśleć o własnym źródle energii elektrycznej w postaci instalacji fotowoltaicznej. Albo na przykład o własnym źródle ciepła w postaci Pompy ciepła, która będzie zasilana właśnie z tej instalacji fotowoltaicznej.
Mhm.
Bardzo ciekawym rozwiązaniem jest też to, żeby już na etapie wyboru projektu albo projektowania pomyśleć o jakby pomieszczeniach, w których będziemy najwięcej przebywać. Warto by było, aby te pomieszczenia były ulokowane na południe, abyśmy jak najwięcej korzystali z światła słonecznego, ze światła naturalnego, a także jednocześnie ogrzewali te budynki.
Mhm.
Bardzo istotną kwestią jest to, aby zainwestować w dobrej jakości izolację ścian i okien, ponieważ tam bardzo dużo są straty ciepła, albo na przykład wykorzystywać tak zwaną wodę szarą i nadawać jej drugie życie.
Mhm.
Większość tych rozwiązań, albo może wszystkie z tych rozwiązań, możemy zaimplementować w budynkach wielorodzinnych bądź komercyjnych, natomiast tutaj już musimy zrobić taki lekki research na rynku i poszukać inwestorów, którzy myślą podobnie jak my.
Mhm.
I tutaj chciałbym zaznaczyć, że bardzo ważna jest nasza kwestia, kwestia świadomych decyzji konsumenckich, które podejmujemy, ponieważ zrównoważone budynki są projektowane dla nas, dla naszego komfortu, po to, żebyśmy lepiej się w nich czuli, lepiej funkcjonowali. Więc apeluję, aby podczas na przykład wyboru nowego miejsca zamieszkania wybierać te inwestycje, które są zrównoważone i zielone. Tutaj też pojawia się aspekt tak naprawdę ekonomiczny, ponieważ taki zrównoważony budynek, ewentualnie przyszłe jego modernizacje, generują dużo mniejsze koszty w przyszłości do ewentualnej właśnie tej modernizacji.
Mhm.
Ale też na przykład banki bardzo dobrze podchodzą do tego typu rozwiązań, ponieważ oferują preferencyjne kredyty, albo na przykład samorządy, które zwalniają z podatku od nieruchomości.
Mhm. Mhm.
Myślę, że takim bardzo istotną kwestią też jest, która pokazuje skalę tych zrównoważonych budynków, jest to, że w zależności oczywiście od tak naprawdę przeznaczenia takiego budynku, budynek, który jest tworzony z myślą taką powiedzmy zrównoważoną, jest o trzydzieści procent więcej warty niż budynek, który tak naprawdę nie, może nie jest w taki sposób dobrze zaprojektowany.
Mhm.
Więc odpowiadając na twoje pytanie, tak naprawdę dlaczego inwestujemy w te zielone budowy, możemy odpowiedzieć jednym zdaniem, bo nam się po prostu to opłaca. Opłaca nam się ekonomicznie, opłaca nam się tak naprawdę dla naszego zdrowia, ale też opłaca się dla środowiska, ponieważ taki budynek funkcjonuje przez długie lata, więc musimy nie tylko myśleć o sobie, ale też o przyszłych pokoleniach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Do, do wypowiedzi Patryka myślę, że warto dodać jeszcze taki aspekt bardziej z, z sektora nieruchomości komercyjnych, bo wydaje mi się, że skupiłeś się w dosyć dużej części też na, na takich indywidualnych
Mhm.
Mhm.
inwestorach w przypadku, kiedy budujemy sobie po prostu domy dla siebie.
No bo tam najłatwiej można takie te wszystkie rozwiązania zaimplementować.
Zdecydowanie. I, i te aspekty związane z, z ekonomicznym wymiarem, czyli po prostu budujemy ekologicznie, będziemy po prostu oszczędzać w przyszłości, W branży nieruchomości komercyjnych są jeszcze trochę inne drivery, które powodują, że deweloperzy właśnie takich komercyjnych nieruchomości sięgają po takie rozwiązania ekologiczne, między innymi też po certyfikację. I to są tematy związane troszeczkę z tymi aspektami, o których wspomniałeś, czyli na przykład inwestowania, inwestycji, czyli możliwości dostawania kredytów na takie projekty z, z banków, ale też na przykład funduszy inwestycyjnych, które później kupują te budynki i biorą pod uwagę takie aspekty. Oraz w obszarze najmu, czyli wtedy, kiedy wynajmujemy te budynki i szukamy najemców na rynku na przykład biurowym, no to ci najemcy mają po prostu swoje oczekiwania. Oni liczą, że ten budynek ma po prostu taki być, bo to jest ich standard też korporacyjny i oni nie chcą mieszkać w jakimś zwykłym, w cudzysłowie, budynku.
Mhm.
No, szczególnie, że tak naprawdę ten rynek P R S dopiero się w Polsce rozwija. I, i, i rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, Marcin, te rozwiązania myślę, że będą na coraz szerszą skalę wprowadzane, bo tak jak powiedziałeś, rynek będzie to, tego wymuszał.
Mhm. Ja bym chciała jeszcze podrążyć bardziej ten temat, yy, temat tego, czym się charakteryzuje taki zrównoważony budynek. W ubiegłym roku tutaj w studiu gościliśmy przedstawiciela jednej z firm deweloperskich i rozmawialiśmy o ich flagowym projekcie, jakim jest Warsaw Spire. Ja z tamtej rozmowy za, um, zapamiętałam jedną e, ciekawostkę na temat wind, które funkcjonują w tym budynku. Mianowicie pamiętam, że była mowa o tym, że windy, kiedy zjeżdżają w dół, generują oczywiście ich prędkość, tak, jest tak duża, że kiedy wyhamowują, generują energię, ale ta energia nie jest, że tak powiem, przepalona, tak? Ona jest odzyskana i wykorzystana z powrotem na potrzeby tego budynku. I to jest jeden z przykładów takiego zrównoważonego działania, nie jedyny, dlatego właśnie chciałabym Was zapytać, co powinno się znaleźć jeszcze w takim budynku, by on mógł być określany jako budynek zrównoważony.
To może ja zacznę tu akurat w nawiązaniu do twojego przykładu, bo mi z Warsaw Spire się kojarzy trochę inny przykład, bo ten, o którym wspomniałaś, czyli jakby odzysk energii elektrycznej przy hamowaniu nie, nie jest jakiś wyjątkowy, po prostu w wysokich budynkach jest to częste rozwiązanie, natomiast w Spire jest akurat inne, też ciekawe z mojego punktu widzenia rozwiązanie, czyli windy, które mają piętrowe kabiny i wsiada się na dwóch poziomach, żeby po prostu zoptymalizować ruch tych wind jakby w trakcie eksploatacji.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Natomiast odpowiadając na twoje pytanie na temat tego, co powinien posiadać budynek, żeby można go było określić jako zrównoważony, no to tutaj nie wiem, czy ktoś pokusiłby się na to, żeby wysnuć jakąś taką ostrą odpowiedź, że ten ma, a ten nie ma, bo to jest takie hasło troszeczkę rozciągnięte i dla mnie zrównoważony to jest taki, który po prostu dba o wszelkie aspekty związane z budynkiem.
Mhm.
Tutaj myślę, że najczęściej podawanym przykładem jest takie oddzielenie takich budynków zrównoważonych i używanie tutaj takiego określenia wielokryterialność, które wzięło się no, z wielokryterialnych systemów oceny, jako budynku, w którym oceniamy bardzo różne aspekty. Nie mówimy tylko na przykład o efektywności energetycznej, do czego na przykład odwołują się no choćby takie aspekty jak polska charakterystyka energetyczna budynków, czy na przykład certyfikacja Passive House, która skupia się przede wszystkim na efektywności energetycznej, To mówiąc o zrównoważeniu i o wielokryterialności, no powinniśmy myśleć o budynku przez pryzmat wszystkich innych rzeczy, które są z tym budynkiem związane, czyli tego well-beingu, o którym też wcześniej już Patryk wspominał, czyli zapewnienia odpowiednich warunków wewnątrz budynku dla użytkowników, dostępu do światła dziennego, warunków akustycznych, czy jakości powietrza, zdrowej wody i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wszelkie inne rzeczy, czyli na przykład dogodności transportowe, jakieś tematy związane z udogodnieniami dla rowerzystów, dbaniem o odpady, o zanieczyszczenia, tematy materiałowe przy wznoszeniu budynków i w ich trakcie ich eksploatacji, bardzo duży, jeszcze słabo w Polsce działający temat. No i, i wszelkiego rodzaju aspekty, które po prostu tworzą tę wielokryterialność i tą zrównoważoność jako całość.
Mhm. Okej, no Warsaw Spire już tutaj padł jako jeden z przykładów, ale to na pewno nie jest jedyny i myślę, że znacie wiele takich przykładów z Polski, ale może też ze świata. Takich budynków, które po prostu y, zasługują na, <laughs> na to miano zrównoważonych budynków. I chciałabym, żebyście właśnie o nich opowiedzieli. Co, o, co te budynki, jakie to budynki, gdzie się mieszczą i co takiego wyjątkowego mają w sobie.
Znaczy, no ja bym chciał tutaj posłużyć się trochę liczbą, ponieważ myślę o budynkach wyjątkowych, czyli budynkach też certyfikowanych, na pewno, które Marcin tutaj dużo więcej będzie mógł o tym powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Natomiast w Polsce mamy około tysiąc sto budynków, albo już właściwie ponad tysiąc sto budynków certyfikowanych. Oczywiście względem całości budynków albo istniejących w Polsce, czy to mieszkalnych, komunalnych, usługowych, czy na przykład z przeznaczeniem na urzędy, jest to niewielka liczba, ale Polska jako kraj w regionie, można powiedzieć, że w Polsce najszybciej przybywają te budynki certyfikowane. Z mojej perspektywy mnie bardzo cieszy to, że jest coraz więcej budynków mieszkalnych certyfikowanych.
Mhm.
Natomiast myślę, że taka wyjątkowość może nie zamyka się w aspektach, ale wyjątkowość przekłada się też na dwie rzeczy, tak? Czyli jak najmniejszą, jak najmniejszy może wpływ na środowisko, jak największy wpływ na nas, że, żebyśmy jakby dobrze się czuli w tych budynkach. Tak naprawdę powiedziałaś o, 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 tych, o, o tym jakby przykładach budynków, to myślę, że wyjątkowość jakby jest wielowektorowa i w kilku obszarach, bo to jest bioróżnorodność, to są aspekty społeczne, to są aspekty proekologiczne, czyli na przykład wykorzystywanie właśnie, nie wiem, powiedzmy montaż właśnie in, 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 takich urządzeń, które są w jakiś sposób najbardziej energooszczędne, albo na przykład samowystarczalność, bo są takie budynki na świecie, które produkują więcej energii niż tak naprawdę potrzebują i mogą tą energię na przykład oddawać do sieci, sprzedawać do sieci albo przesyłać do innego budynku.
Mhm. Mhm.
Tutaj Marcin powiedział bardzo fajną kwestię odnośnie rowerów, ale myślę, że moglibyśmy pójść krok dalej, bo wyjątkowość dzisiaj, bo to są wyzwania też dla Polski, to jest na przykład tworzenie takich hubów elektromobilności.
Myślę, że to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, gdzie w takim hubie elektromobilności moglibyśmy sobie wypożyczyć właśnie hulajnogę elektryczną, rower elektryczny, czy na przykład samochód elektryczny. I takie budynki, w których te huby elektromobilności będą powstawać, będą na pewno takimi wyróżnikami na mapie, powiedzmy, danych miast czy danych miejscowości. Natomiast jakbym mógł podać taki przykład dla mnie takiego budynku, który jest naprawdę wyjątkowy, to myślę, że dobrym przykładem będzie Biblioteka Uniwersytetu Warszawskiego, tutaj na warszawskim Powiślu, gdzie na dachu tego budynku jest zainstalowany ogród.
Mhm. Mhm.
To stało się już atrakcją turystyczną, gdzie tak naprawdę nie tylko warszawiacy, ale też powiedzmy ludzie, którzy przybywają do tego miasta, widzą ten ogród jako, jako coś wyjątkowego, tak, na, na mapie, na, na mapie Warszawy, więc to też jest jakby jak jeden z, jakby z aspektów wyjątkowości dla takiego budynku.
Mhm. Marcin?
Tak, te, te przykłady rowerowe to też można tak, ja ze swojego punktu widzenia oceniam ten aspekt jako taki, który nie jest już żadnym wyjątkiem, to po prostu i, i też myślę, że właśnie dzięki certyfikacji to, to stało się standardem u nas. Jeszcze dziesięć dwanaście lat temu, jak zaczynały się tematy certyfikacji, to prawie w żadnym budynku nie było stojaków ani udogodnień. Teraz są prawie w każdym, to po prostu mhm. i, i to ma być, nawet nikt się o to nie pyta, nawet nikt tego nie wymienia jako coś wyjątkowego, to po prostu się tak stało.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o takie przykłady, z którymi ja miałem do czynienia, to, to mamy spektakularny w mojej ocenie przykład siedziby Bloomberga w Londynie, którego Sweco było projektantem instalacji.
Mhm.
Architekturę zaprojektowała pracownia Forest and Partners i ten budynek jest po prostu naszpikowany rozwiązaniami i o tym, na jakim to jest poziomie, świadczy między innymi na przykład fakt uzyskania przez ten budynek naj, najwyższego w historii w takiej klasie budynkowej certyfikatu BREEAM na poziomie tam około dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Mhm.
Mhm.
I, I te rozwiązania, których no kilka mo- mogę wymienić, bo tam, tam podobno jest kilkadziesiąt innowacji stwierdzonych czy jakoś opatentowanych, to są, to są między innymi to są toalety próżniowe. To jest rozwiązanie, które wszyscy znamy na przykład
Mhm.
Mhm.
z samolotów, gdzie w skali budynkowej nie, w Polsce nie ma takich, takich rozwiązań i ten budynek ma po prostu takie toalety.
Mhm.
One pozwalają na radykalne zmniejszenie zużycia wody w tym budynku. Kolejnym przykładem jest zastosowanie systemu trigeneracji, czyli wytwarzania w skojarzeniu ciepła, prądu i chłodu, gdzie też są takie, takie urządzenia w tym, w tym budynku, które powodują, że jego efektywność energetyczna jest po prostu mocno zmniejszona.
Mhm.
Ten budynek ma specjalnie zaprojektowane fasady i system wentylacji hybrydowej, który pozwala na to, żeby wentylacja mechaniczna nie była używana przez cały czas. Ten projekt był akurat realizowany nawet w porozumieniu z uczelniami, gdzie budowano modele i takie komputerowe, symulacyjne, i modele fizyczne, gdzie badano te rozwiązania, jak ta elewacja powinna zostać zaprojektowana, żeby ona spełniała te, te funkcje.
Mhm.
Ciekawym przykładem jest taki, taki sufit. Ja na niego mówię, że to jest taki sufit jubilerski, bo on rzeczywiście wygląda, jakbyśmy weszli do jubilera i on łączy w sobie i aspekty oświetleniowe, i aspekty akustyczne w jednym po prostu rozwiązaniu. I po, no i oprócz tego, że super wygląda. <laughs> I, I taki aspekt społeczny, który też jest związany z Bloombergiem, to jest ten, ten heritage, czyli taka mm, wykorzystanie tego dziedzictwa naszego. Jakby ten, ten budynek był budowany, to tam prowadzone były wykopaliska archeologiczne, zostały odkryte pewne mm, takie historyczne zabudowania gdzieś w podziemiach tego budynku i tam po prostu postanowiono, żeby zrobić takie muzeum, które teraz można tam pójść i zwiedzać. Ten budynek funkcjonuje jako biurowiec, a, a w
Mhm.
Mhm.
piwnicach ma, ma muzeum. No ale przykład jest naprawdę bardzo ciekawy, zachęcam do poczytania więcej w, w internecie.
Mhm. No dobrze, już wróćmy w takim razie do certyfikacji, bo no jedna nazwa padła, BREEAM. Bo kiedy myślę o tempie rozwoju tego rynku, tak, zrównoważonego budownictwa, no to chyba najlepiej oddają to właśnie te certyfikaty, bo są takim mierzalnym wskaźnikiem, tak, tempa rozwoju tego rynku. I ja się powołam na kilka danych z Polski i z danych globalnych. trzydzieści milionów metrów kwadratowych powierzchni certyfikowanej w Polsce, może już więcej, może cały czas, <laughs> cały czas się zmienia.
Cały czas się zmienia.
Natomiast z ubiegłego roku cztery przecinek dwa miliardy metry, metrów kwadratowych tej powierzchni, ale globalnie, cytuję za World Green Building Council, który zresztą P L G B C jest, zdaje się tutaj, tak, lokalnym odpowiednikiem.
Siostrzaną organizacją. Tak.
A jakie są teraz takie najbardziej popularne certyfikacje?
No, no na to pytanie naj, najlepiej odpowiedzieć sobie zaglądając do, do raportu, który przygotowuje Polskie Stowarzyszenie Budownictwa Ekologicznego.
Mhm. Mhm.
Raz do roku, w okolicy kwietnia wypuszczamy takie podsumowanie, jak to wygląda aktualnie na, na naszym rynku. Jak Patryk wcześniej wspomniał, jesteśmy rzeczywiście liderem na, w tym segmencie, w tym, w tym obszarze Europy Środkowo-Wschodniej. W tej chwili bodajże jest to, jest to gdzieś już ponad tysiąc czterysta budynków. Chyba ilość budynków trochę lepiej do nas przemawia niż te metry kwadratowe, które ludziom trudno sobie wyobrazić.
Tak.
Zdecydowanie.
Warto też mieć na uwadze, że, że te budynki to jest przede wszystkim sektor komercyjny, troszeczkę sektor mieszkaniowy tam jest mniejszy niż dziesięć procent w tym, w tym udziale.
Mhm.
No i pytasz, jak, jakie certyfikaty? No to tak w sumie chyba od, od samego początku, gdzie te certyfikaty wchodziły, pierwszy certyfikat LEED był w dwa tysiące dziewiątym roku, pierwszy certyfikat BREEAM w dwa tysiące dziesiątym. To, to te, te dwa certyfikaty trochę tak zdominowały ten nasz polski rynek, po prostu przez długi czas tylko w tych systemach budynki się oceniało i to ukształtowało jakby aktualną sytuację, gdzie, gdzie BREEAM stanowi tam ponad osiemdziesiąt procent w ogóle wszystkich certyfikacji wielokryterialnych, takich międzynarodowych w Polsce i LEED około piętnaście do szesnastu procent.
Mhm.
I pozostałe kilka procent to są inne systemy, to są systemy no, na przykład G N B czy, czy francuski H Q E, które no, były często wybierane przez klientów, którzy były, było firmą niemiecką albo francuską i znały ten, ten system po prostu ze swojego rynku.
Mhm.
Natomiast ostatnio warto wspomnieć o tym, że, że trochę taką, no nie chcę powiedzieć furorę, ale bardzo fajnie zaczyna się zagnieżdżać system certyfikacji WELL. To jest system, który skupia się trochę mniej niż tak na aspektach takich środowiskowych jak BREEAM czy LEED, tylko właśnie wchodzi bardziej w przestrzeń, gdzie pracujemy, w taki well-being i ocenia przede wszystkim te aspekty.
Mhm. Mhm.
I tych certyfikacji, certyfikatów jest kilkanaście, natomiast certyfikacji w toku myślę, że jest kilkadziesiąt, więc ten rozwój widać tutaj tą dynamikę. No, obserwujemy też w ogóle dosyć dynamiczny rozwój innych systemów certyfikacji, które próbują wchodzić na polski rynek.
Mhm.
Są pojedyncze gdzieś certyfikacje, na przykład certyfikat Fitwel jest, <laughs> tak,
Dogonić BREEAM i LEED?
Ale nie wyprzeć.
jest Active Score. Nie, no tutaj ta rywalizacja jest taka trochę już jest nierówna.
Nierówna. <laughs>
Natomiast o czym warto wspomnieć, że właśnie ten sektor mieszkaniowy jest troszeczkę zaniedbanym obszarem w ogóle w certyfikacji, nie tylko takiej wielorodzinnej zabudowy, gdzie tam deweloperzy tutaj troszeczkę też sięgają czasem po BREEAM właśnie czy po LEED-a,
Mhm.
Mhm.
ale szczególnie też takich domków jednorodzinnych, tak, gdzie tutaj jest trochę mało driverów. Jednym z nich jest, są jakieś preferencje kredytowe, które banki wprowadzają, ale właśnie pod tym kątem P L G B C wyszło naprzeciw i został opracowany taki system certyfikacji Zielony Dom.
Mhm, tak.
Mhm.
I on, on też no, zaczyna zdobywać tam ten swój kawałek rynku, ale jest po prostu fajne narzędzie, które jest no, troszeczkę prostsze, jest takie nasze też jakby opracowane w Polsce, więc jest przyjazne, zastosowane do lokalnych wymogów i przepisów, które pozwala właśnie na certyfikację projektów mieszkaniowych. I tutaj no, ja akurat ze swojej perspektywy bardzo kibicuję temu rozwiązaniu, żeby ten system się, się spopularyzował i, i, i faktycznie, żeby jakość tych budynków dzięki temu się podnosiła.
No ja też czekam, no właśnie tak jak powiedziałeś o tej certyfikacji WELL, żeby każdy poszczególny mieszkaniec takiego budynku albo w ogóle osoba prywatna, żeby mogła sobie taką certyfikację uzyskać, bo teraz pewnie mówimy bardziej o inwestycjach deweloperskich, gdzie mówimy o inwestycjach, gdzie są jakby zabudowa szeregowa domków czy wolnostojące raczej w ilości kilkunastu czy kilkudziesięciu, a bardziej chodzi mi o taki
Tak.
Mhm.
przyszłościowy temat, czyli właśnie certyfikowanie każdego poszczególnego na przykład budynku mieszkalnego.
Mhm. Ja śledzę ten raport, o którym wspomniałeś, z roku na rok i rzeczywiście no, prym w tej certyfikacji zawsze wiodły nieruchomości biurowe, ale od jakiegoś czasu magazynowe i, i ta mieszkaniówka
Tak.
Mhm.
jako coś niszowego, ale dobry kierunek też się pojawiło.
Mhm.
I mam jeszcze jeden niszowy temat, o którym będę chciała z Wami porozmawiać, ale to już w kolejnym odcinku. I dzisiaj serdecznie Wam dziękuję za spotkanie. Marcin Gawroński, Patryk Żółtowski
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
byli gośćmi EONtalks. O najciekawszych trendach i rozwiązaniach stosowanych w zrównoważonym budownictwie przeczytasz w materiale, który przygotowaliśmy jako dodatek do odcinka. Pobierz go na stronie eon kropka pl ukośnik EONtalks ukośnik trzynaście. A już w pierwszej połowie listopada zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej rozmowy z moimi gośćmi. Tym razem podyskutujemy o tym, czy to możliwe, aby budynki były neutralne klimatycznie. Do usłyszenia.